Szanowni Państwo, od kilku dni trwa wojna na Ukrainie. Częstochowa jest solidarna z Ukraińcami i z Ukrainą. Chcieliśmy dzisiaj przedstawić te informacje, które już Państwo być może macie od pewnego czasu o działaniach miasta związanych ze wsparciem dla uchodźców ukraińskich i nie tylko, ale także powiedzieć o tych nowych inicjatywach. Z nami dzisiaj prezydent miasta Krzysztof Matyjaszczyk, jest z nami pani Marianna Jemielianowa, która reprezentuje tworzoną właśnie fundację Nasz Dom i powie o jej działaniach. Są z nami także Rafał Kusal, naczelnik Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta, Agnieszka Grabińska, naczelnik Wydziału Polityki Społecznej, jest także Olek Wierny, Wydział Kultury, Promocji i Sportu. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w pierwszej kolejności za Waszym pośrednictwem chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkankom i mieszkańcom naszego miasta za to, że włączają się w działania na rzecz Ukrainy, że solidaryzują się z Ukraińcami, że pomagają w przeróżny sposób walczącej Ukrainie. Parę informacji na temat działań, które już zostały uruchomione, już funkcjonują, a później te, które dopiero będziemy uruchamiać. Pierwsze, otwarliśmy wspólnie z Caritasem punkt na ulicy Ogrodowej 24/44. To jest punkt, gdzie kierowani są uchodźcy do miejsc zakwaterowania, gdzie mogą zjeść ciepły posiłek, gdzie dostają od miasta też taki pakiet startowy, a więc reklamówkę z mapą miasta Częstochowy, z środkami pierwszej potrzeby, środkami takimi sanitarnymi, po to, żeby już mogli tutaj poczuć się trochę lepiej i chociaż troszkę jak w domu. Wspólnie z Caritasem, z Domem Pielgrzyma zorganizowanych zostało 150 miejsc dla tych osób, które są uciekinierami, są uchodźcami i będą potrzebowali zakwaterowania na naszym terenie. Te osoby, które takie potrzeby zgłoszą, mogą się zgłosić do tego punktu. Punkt działa 24 godziny na dobę. Są tam przedstawiciele, pracownicy Wydziału Zarządzania Kryzysowego miasta Częstochowy, są przedstawiciele Caritasu. Nikt nie odejdzie z tego punktu bez pomocy. Przypominam, że też od poniedziałku funkcjonuje punkt informacyjny w Urzędzie Miasta, który działa od godziny 7:30 do 15:30 przy ulicy Waszyngtona, a więc przy Wydziale Spraw Obywatelskich. Tam również obywatele Ukrainy mogą dowiadywać się o różnych sprawach, łącznie z tym, że są tam też tłumacze języka ukraińskiego, a więc nie ma problemów komunikacyjnych. O wszystkim, co dzieje się w mieście, tam zostaną też poinformowani. Trwają zbiórki darów dla Ukrainy prowadzone w częstochowskich szkołach. Od godziny 8 do godziny 15 w każdej z częstochowskich szkół, przedszkoli możecie Państwo składać swoje dary, możecie przekazywać środki czystości, możecie przekazywać żywność o długim terminie przechowywania, również środki farmaceutyczne.
Ci, którzy mają zamiar to zrobić, to zapraszamy, żeby przekazali to do szkół pomiędzy godzinami 8 a 15. Bardzo serdecznie też dziękuję i dyrekcjom, i nauczycielom z tych szkół, ale przede wszystkim młodzieży, która mocno włączyła się w akcję zbierania tych darów, segregowania, pakowania, przygotowywania do wysyłki. To jest dużo takiej obywatelskiej, ciężkiej pracy i widać, że młodzi ludzie z częstochowskich placówek oświatowych chcą się w to włączać. Byłem dzisiaj na terenie kilku takich miejsc i bardzo serdecznie tym młodym ludziom za to dziękuję. Zbiórki prowadzą także organizacje pozarządowe, Częstochowski Caritas, Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, Towarzystwo Patriotyczne Kresy, także częstochowskie firmy takie jak Hegelman i wiele, wiele organizacji pozarządowych, które zbierają, gromadzą, a potem przekazują dalej te wszystkie zebrane rzeczy. Te rzeczy, które zbieramy podczas tych zbiórek, będą przekazane do Agencji Rezerw Materiałowych do Lublińca i później takimi transportami kolejowymi przekazane na Ukrainę. Oprócz tego wiem, że takie transporty były realizowane, czy są realizowane również przez Częstochowski Caritas i przez częstochowskie NGOsy, które czasami robią to bezpośrednio. Można także wpłacać środki pieniężne na konta charytatywne tych miast, z którymi Częstochowa współpracuje. Miast ukraińskich zaprzyjaźnionych z Częstochową, to jest Iwano-Frankiwsk, Chmielnicki, Winnica. Te miasta, one nie są dzisiaj, z tego co wiemy, zaangażowane w działania wojenne, ale w tych miastach jest bardzo wielu też uchodźców i jeżeli chcemy, z terenów objętych konfliktem, jeżeli chcemy rzeczywiście pomagać, to najlepszym, najszybszym sposobem pomagania to jest wręcz przekazanie środków właśnie na konta tych miast, bo oni już będą mogli pomagać tam na miejscu w Ukrainie tym, którzy uciekają przed wojną, na tych terenach, które jeszcze działaniami wojennymi nie są objęte. Poza tym taki apel też dla naszych mieszkańców, jeżeli macie zamiar iść do sklepu, kupić rzeczy i przekazać je dopiero później do wszystkich tych ośrodków, które te rzeczy zbierają, to może lepiej jest przekazać środki finansowe, póki jeszcze jest taka możliwość, póki jest komu prowadzić tą pomoc na terenie Ukrainy dla społeczności ukraińskiej, bo tam bez potrzeby przeładowywania, przewożenia ta pomoc będzie mogła szybciej trafić do tych, którzy tej pomocy potrzebują. Nasz Wydział Edukacji Urzędu Miasta Częstochowy wspólnie z pracownią, Zespołem Poradni Psychologiczno-Pedagogicznych, ale też i z Wydziałem Polityki Społecznej i Ośrodkiem Interwencji Kryzysowej prowadzą porady psychologiczne dla ukraińskich dzieci, ale też i dla ukraińskich osób dorosłych, szczególnie tych, którzy takiej pomocy potrzebują. Często mamy osoby z traumą i trzeba, żeby też zadbać o ich zdrowie psychiczne. Ukraińscy uchodźcy, którzy przekroczyli granicę do 24 lutego, po 24 lutego, mogą skorzystać na naszym terenie też z placówek służby zdrowia Częstochowie, a więc z lekarza rodzinnego, z przychodni specjalistycznych i ze szpitali. To jest to, co już działa, funkcjonuje i o czym przypominam albo chcę jeszcze doinformować. Natomiast są rzeczy też nowe, są nowe inicjatywy, o których teraz chciałem też powiedzieć. Mieszkania i lokale prywatne zgłaszane przez naszych mieszkańców jako możliwe do wykorzystania przez uchodźców można zgłaszać przedstawicielom tworzonej właśnie fundacji Nasz Dom. Mamy tutaj z nami panią Marianę Jemelianową, która jest jedną z twórczyń tej fundacji. To jest fundacja zrzeszająca osoby pochodzenia ukraińskiego, które tutaj na naszym terenie chcą włączyć się w pomaganie, chcą pomagać. Wspólnie razem z urzędnikami miasta Częstochowy pomagają nam w kontaktach, w tłumaczeniu, w punkcie informacyjnym utworzonym w Urzędzie Miasta. Wkrótce będą też obecne w punkcie na ulicy Śląskiej, tam gdzie Wydział Polityki Społecznej ma Centrum Organizacji Pozarządowych. Zarządzeniem prezydenta wprowadzam możliwość bezpłatnego poruszania się uchodźców z Ukrainy komunikacją miejską MPK od 1 do 31 marca, czyli wszystkie osoby, które opuściły Ukrainę po 24 lutego, które mają pieczątkę w paszporcie albo jakiś inny dokument potwierdzający przekroczenie granicy po dniu 24 lutego, czy też zaświadczenie wydane przez Straż Graniczną, będą mogły w miesiącu marcu podróżować po naszym mieście bez opłat, będą miały uprawnienie do 100% ulgi. To wszystko po to, żeby te osoby mogły być też mobilne, mogłyby skorzystać z różnych form pomocy, szczególnie teraz w tym okresie pierwszym, gdzie przyjeżdżają do naszego miasta, gdzie nie wiedzą, jak się podziać, żeby po prostu ułatwić im funkcjonowanie w Częstochowie. Częstochowscy radcy prawni od czwartku będą prowadzić bezpłatne dyżury, bezpłatną pomoc prawną w trzech częstochowskich szkołach. To jest szkoła podstawowa numer 31, szkoła podstawowa 53 i czwarte liceum ogólnokształcące imienia Henryka Sienkiewicza. Bardzo serdecznie dziękuję środowisku częstochowskich prawników za tę inicjatywę, że społeczność ukraińska będzie mogła też skorzystać z bezpłatnych porad prawnych, żeby też wiedzieć, jakie mają uprawnienia, jak mogą z tych uprawnień skorzystać. Na koniec chciałem ogłosić, że w ramach solidarności z Ukrainą zamierzamy przerwać współpracę z rosyjskimi miastami, z którymi taką współpracę mamy. To jest rosyjski Irkuck i Smoleńsk. Co prawda społeczności tych miast niczego nie zawiniły i to nie oni prowadzą wojnę z Ukrainą, ale Zamierzam wyjść z taką inicjatywą w związku też z apelem przewodniczącego Związku Miast Ukrainy, mera i obrońcę Kijowa Witalija Kliczko, który zwrócił się do Związku Miast Polskich i do innych organizacji zrzeszających polskie samorządy, żeby wypowiadały albo zawieszały umowy o współpracę celem solidaryzowania się z miastami ukraińskimi, celem jakby pokazania kolejnych sankcji w stosunku do społeczności rosyjskiej. Ja mam bardziej nadzieję, że ten sygnał poprzez społeczności rosyjskich miast dotrze do rządzących w Rosji i że coś pozytywnego nastąpi, że wojna w końcu zostanie przerwana i że nie będziemy mieli do czynienia z tym, o czym dowiadujemy się od naszych koleżanek i kolegów z miast ukraińskich. Dzisiaj miałem nawet okazję oglądać zdjęcia z tego terenu. Ludzie są w piwnicach, pozamykani w stacjach metra. Tam jest naprawdę to, co może było nawet podczas Powstania Warszawskiego u nas na naszym terenie. Tam trwa normalna, regularna wojna i trzeba zrobić wszystko, żeby pomóc tej ludności i żeby wesprzeć tych obywateli Ukrainy, którzy dzisiaj mają wielki, wielki problem. Szanowni Państwo, teraz chciałbym, aby parę słów powiedziała pani Mariana Jemelianowa, twórczyni Fundacji Nasz Dom, gdzie osoby pochodzenia ukraińskiego, współpracując z władzami miasta Częstochowy, starają się też pomagać społeczności ukraińskiej i tu na miejscu, i w Ukrainie. Proszę bardzo.
Dzień dobry, szanowni. Najpierw od naszej fundacji i od wszystkich Ukraińców, którzy jest w Częstochowie, którzy tu przyjeżdżają, chciała wyrazić wdzięczność władzom za wsparcie. Wsparcie naszym dzieciom, kobietom, uchodźcom, którzy teraz przebywają i w ogóle wszystkim Ukraińcom, którzy tu mieszkają. Bo chciała powiedzieć o tym, że nasza fundacja już zaczęliśmy jej tworzyć pół roku temu, jeszcze do tej wojny. I dzięki władzom teraz działa na ulicy Barbary 32 po sobotach przedszkolna grupa dla ukraińskich dzieci, która pomaga im łączyć się, dzielić się tradycjami, uczymy ich również polskich tradycji, polskiego języka i wszystko to dzięki władzom. Teraz ludziom, którzy przebywają tutaj, uchodźcom, pomagają również z mieszkaniem. Punkt informacyjny, gdzie działają nasi aktywisty naszej fundacji, który działa przy Urzędzie Miasta i którym pomaga Urząd Miasta. Bardzo dużo jest Polaków, którzy pomagają swoim braciom, bo naprawdę my uważamy was braciami najbliższymi, Takimi najwięcej dobrymi, najwięcej otwartymi sercami, które pomagają nam. Również chcę mówić, że nasza fundacja teraz dzięki Urzędu Miasta otrzymała już siedzibę swoją na ulicy Śląskiej 3/5, gdzie będziemy koordynować rozsielenie uchodźców. Również w planach będzie pomoc edukacyjna, dlatego że ludzie przyjeżdżają tutaj, nie znają języka polskiego, nie znają, gdzie im pójść, co robić, gdzie szukać pracy. Wszystko to będziemy pomagać razem z władzami miasta. Również nasza fundacja jest, nasi fundatorzy jest i Polacy, i Ukraińcy, ale od naszych Ukraińców, które jest w fundacji, chciała bardzo Państwu, wszystkim Polakom podziękować za wsparcie, za rozumienie, za pomoc materialną, za pomoc taką organizacyjną, informacyjną dla Ukraińców. I również chciała powiedzieć, że najcenniejsze, co my mamy w Ukrainie teraz, ratujecie wy Polacy. Najcenniejsze to nasz naród, nasze życie, nasze kobiety, nasze dzieciaki, nasza przyszłość. To wszystko jest ratowane waszymi rękami. I ze swojej strony, jako Ukrainka, która tu mieszka już 2 lata, mówię o tym, że będziemy wszystkimi siłami razem z wami działać i niekiedy, niekiedy my nie zapomnimy o tym, co wy dla nas zrobili, ile dla nas zrobili i ile dostali od was wsparcia. Będziemy działać razem i będziemy wspierać Polskę, tak jak Polska teraz wspiera Ukrainę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To jeszcze, kochani, wiadomość z ostatniej chwili o jeszcze jednej formie pomocy. W tym punkcie przy ulicy Ogrodowej 24/44 te osoby, które będą potrzebowały ciepłej strawy pomiędzy godziną 12 a 13:30 będą mogły bezpłatny posiłek również uzyskać, a więc wszyscy uchodźcy, którzy mieszkają na terenie Częstochowy, może u jakichś znajomych, może u rodziny, a nie mają, mają problemy z zapewnieniem ciepłego posiłku, mogą skorzystać bezpłatnie od 12 do 13:30 od jutra w tym punkcie na ulicy Ogrodowej. I jeszcze raz z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkankom i mieszkańcom naszego miasta, wszystkim organizacjom pozarządowym, które pomagają, wszystkim instytucjom, firmom, a także społeczności ukraińskiej, która jest na naszym terenie i która też się mobilizuje i włącza do pomocy. Ja dzisiaj w paru miejscach byłem, widziałem heroiczną pracę młodych ludzi, uczniów częstochowskich szkół, które działają i współpracują z organizacjami pozarządowymi po to, żeby rzeczywiście móc powiedzieć, że Częstochowa staje na wysokości zadania, że Częstochowa jest przyjaznym miejscem, miejscem, które współczuje i współdziała, żeby pomagać tym, którym dzieje się dzisiaj krzywda. Dziękuję.